Centrum Wrocławia. Stara kotłownia na Hubach. Jeden z najciekawszych zabytków kultury industrialnej w stolicy Dolnego Śląska. Mimo iż sąsiaduje ze zrewitalizowanym Browarem Mieszczańskim, umiejętnie zamienionym w centrum kultury i sztuki, od kilkudziesięciu lat popada w ruinę. W dwa tysiące czwartym roku komisja przeprowadzająca wizję lokalną orzekła śmierć techniczną obiektu. Sześć lat później prób jego ratowania podjęło się Muzeum Architektury we Wrocławiu. Ogłoszono nabór pomysłów na zagospodarowanie kotłowni. Zwykli mieszkańcy, a także profesjonalni architekci przygotowali około dwudziestu propozycji. Od Centrum Recyklingu i Segregacji Surowców Wtórnych, przez wielopoziomowy klub nocny, alternatywne kino i klub wspinaczkowy, po Muzeum Kosmosu i podniebną restaurację na szczycie komina. Minęło kolejne pięć lat. Żaden z pomysłów nie został zrealizowany. Kotłownia pozostająca w rękach P K P niszczeje nadal. Wiele osób liczyło na ratunek ze strony Europejskiej Stolicy Kultury dwa tysiące szesnaście, która, jak twierdzą urzędnicy, tworzy otwarte, dynamiczne i przyjazne przestrzenie służące zaspokojeniu pragnienia obcowania z kulturą i sztuką dla piękna. Wszystko to jednak na próżno. Wrocław wyparł z pamięci własny zabytek. O, co tu miało być? To miała być galeria, to miało, miało być wszystko. Dlatego, że Wrocław wielkim centrum kultury jest. Natomiast niestety obiekt należący do P K P, jak większość zabytków należących do tej spółki, no niestety jest w stanie daleko posuniętego rozkładu. A szkoda, bo to zabytek i to niebagatelnej klasy. No i trochę właśnie jestem zdziwiony, bo byliśmy tutaj dwa lata temu.
Nagrywać ujęcia do czołówki.
Tak.
I zamurowane wejście widzę, pierwsze, drugie.
Ale pamiętam, że mieszkał tu bezdomny człowiek, który przedstawiał się jako góral. Pamięt-, pamiętam, mówił, zawołajcie góral, to ja wyjdę. Teraz pytanie, gdzie on jest, ale widzę, że stoi wózek. No, wiesz co? Powiedziałbym, że świeże zakupy, bo zobacz, pomidory, banany, nieprzegniłe, akurat takie najlepsze są, lekko zbrązowiałe.
Tutaj łowców się już obejrzeć nie da.
Widzę, że tutaj e, też jest zamurowane.
Nie wiem, zobacz, to jest ciekawe, bo tutaj była jakaś dobudowana ściana z pustaków, czy co to jest. To wygląda co najmniej jakby bomba wybuchła. Nie wiem, co tu się stało. W każdym razie tędy nie wejdziemy, bo to jest nie wietrz.
Od komina.
Że tutaj nawet, nawet GoPro by się nie zmieściło. Wszystko, zobacz, zamurowane.
Nie wróży to dobrze, mam nadzieję, że
Ale podobno dwa tygodnie temu jeszcze było otwarta. Zobacz, już są grafiki na tych pustakach. Co ciekawe, jesteśmy e, na terenie dzielnicy, która nazywa się Huby. I to jest dzielnica tak zwana rewitalizowana, czyli przywracane jest tu życie. E, tu dosłownie za tym murem znajduje się wyremontowany i zrewitalizowany obiekt, dawny browar, tak zwany browar mieszczański, gdzie odbywają się imprezy kulturalne, czasami nawet światowego formatu. Tam się dużo i często dzieje. Wystarczy minąć ten mur i trafiamy w miejsce, gdzie symbolicznie mówiąc panuje śmierć. Tutaj nic nie ma. Tu ma, macie stare kioski ruchu, które wyszły z użycia, budynek, w którym mieszkali bezdomni i nie wiadomo, co się z nimi stało, bo obiekt jest zamurowany, ogólny śmietnik yy, i syf. W zasadzie pięć kilometrów od ścisłego yy, centrum miasta, od samego rynku bym powiedział, bo mniej więcej taka jest odległość. Także tak wygląda Europejska Stolica Kultury. Tylko proszę znowu nie mówcie, że krytykuję i że jest to polityka. Nie, to nie jest polityka. To jest nasza dbałość, nasze serce do historii i zabytków. Jak widać, nie wszyscy takie serce mają. Wiesz co? Zróbmy jeszcze tak, że obejdziemy to jeszcze raz i przyjrzymy się dokładnie, bo zastanawia mnie, zastanawiają mnie te świeże warzywa i owoce, ten wózek z zakupami. Jeśli są bezdomni, jeśli to jest ich, no bo kogoś by innego, no to prawdopodobnie w jakiś sposób się dostają do środka.
to jakoś muszą wchodzić. Chyba że mają drabinę.
Chyba że mają drabinę. Zastanawiam. Wiesz co? Tam coś jest.
Tam jest chyba dziura właśnie, widzę jakiś prześwit.
Czekaj, co to jest?
Krzesło.
Wózek?
Wózek inwalidzki.
Nieźle. Ale creepy. Tam jest wejście? Tam jest dziura, patrz stary.
Chodzimy. Tak, bo my już tu u was byliśmy kiedyś. Nie przychodzi z pustymi rękami, także taki malutki prezencik.
Ojej, dzięki śliczne. Dzięki śliczne.
To jak wam się tutaj żyje teraz?
Klasa.
Klasa?
Klasa, policja, soki i tak dalej nas tu odwiedzają i jak najbardziej szanuję.
Mhm.
Szanuję, kurczę, policję, szanuję tych. Nie ma sprawy, bo jak mówią, że gliniarze, że to, że tamto. Nie, oni tu przychodzą i kurczę, jak się wam żyje, pogadają. Nawet raz nie powiem kto, bo nagrywasz, nie? Nie powiem kto, ale policjant przyszedł, taki podkomisarz i tak dalej. Rudy, Góral, mamy dla ciebie po piwie. To k***a, policja nam piwo przyniosła, no to już nie jesteśmy takimi menelami znowu, że, że no, bo menel to kradnie, robi przekręty, robi to. Dajemy sobie radę, nie? Też mam dziewczynę niepełnosprawną, widzieliście wózek przed tym, nie? No i muszę się też nią opiekować, muszę też tego, bo ma po amputacji nóg po tego, nie?
A niech pan powie, jak, jak, jak wy z zimą dajecie radę, jak jest zima. Tutaj mieszkacie, tak?
<laughs> Siła razy gwałt. Gorsze zimy były. Teraz to jest zima.
No będzie nie.
No nie, tak jest.
Będzie, no, obiecują już od dwóch lat tą zimę, kurczę, i nie ma jej. Była trzy lata temu, to była zima, nie?
Mm.
Też tu.
I co, święta tutaj?
No.
Bo choinka jest.
Choinka przyniesiona. Kurczę, nie ma sprawy. Kolega nam przyniesie lampki takie, kurczę, ze Stanów jej, yy, jemu, nie?
Ale prądu nie macie.
A to nie, to na baterię.
Na baterię. A.
Powiesi się tu. Tu kiedyś klip nawet kręcili. Ja miałem całe drzwi karpiami pozastawiane i piekłem tu, kurczę, na, na tym, ty, ty, te karpie, kurczę. Oni przyszli przez te zamurowane tam u góry, klip kręcić.
Mhm.
Mówi, kurwa, dla jaj, mówi góralku, dla jaj, mówi, masz tu, kurwa, dwie dychy, ale dla jaj to nakręcimy, nie?
No.
No i nigdzie tego nie będziemy puszczać, ale to musimy, kurwa, nakręcić, nie? I pewnie chłopaki tam mieli uciechy, nie? Se puszczali.
Psa? Kurde, wyrzuć psa, kurwa, na ten, na bruk. Kurwa, to ci pięć lat grozi. Ale człowieka to można wymieść pod most, kurczę, w minucie, jak nam kazali. Wypalać stąd i już, nie?
Pozdrawiam wszystkich, którzy nam pomagają. Przyjaciół przede wszystkim z mojej parafii, kurwa. Mam dużo przyjaciół, kurde. Wojtka, Uszczelkę i masakra. I Lesz, Leszka pozdrawiam też. I Kamila przede wszystkim.
No ja również to dołączam się do tego i pozdrawiam policję, Soków.
I du... No i serdeczne życzenia z, z okazji świąt, nie? Wam też, chłopaki, życzę.
I wzajemnie.
Wszystkiego najlepszego, nie?
Nie, wam tak samo wszystkiego, na... żeby, żebyście
Aby były lepsze te. Ten
Tak jest.
pod choinką nie wylądowali tak jak my.
nowy rok, żeby był lepszy. Nikt nie mówi, że w życiu będzie łatwo, nie?
Tak jest.
Każdy sobie wybrał taką drogę, ja, ja nikogo nie mam pretensji, wiesz? Powiem ci, kurde, przyjacielu, że naprawdę nie mam do nikogo pretensji, bo takie życie sobie wybrałem i takie mam.
No, stereofoniczny, magnetofon, klasa.
Grundig. Uważaj, tu jest dziura.
Tak.
I tu jest wejście do komina, tak? Dobrze myślę?
Tu jest wejście do komina.
Tędy Mikołaj wchodzi zawsze.
Dokładnie. Więc mam taki pomysł, żebyśmy dzisiaj, co prawda kominem nie wejdziemy, ale mam pomysł, żebyśmy to my zagrali dzisiaj rolę świętego Mikołaja. Niedaleko jest sklep, którego nazwy nie będziemy podawać, żeby nie reklamować, ale zrobimy tam w środku zakupy i przyniesiemy tutaj tym ludziom, im się to na pewno przyda. E, spełnimy dobry uczynek. Można jakoś inaczej podchodzić do życia niż ci, którzy zamurowali ten obiekt po to, żeby bezdomni nie mieli gdzie mieszkać. Nie będziemy tu już do świąt, więc wesołych świąt.
Nie, zdrowych, wesołych przede wszystkim, nie?
Także
Chłopaki, kurwa, dziękujemy.
naprawdę.
Dziękujemy, naprawdę jesteście wielcy.
I słuchajcie, coś, no, co się wam przyda. No jest trochę mięska, jest chleb, są bułki, ciastka, rybki lubicie? Jak to zwykle w Łowcach Przygód, odcinek miał się potoczyć inaczej, ale spotkaliśmy bezdomnych, postanowiliśmy im pomóc i do tego też was zachęcamy. Nim nastaną święta, wesprzyjcie Szlachetną Paczkę, wesprzyjcie schronisko dla zwierząt, wybierzcie sami cel, ale pamiętajcie, warto zawsze pomagać.